Rozważania nad paleontologicznymi wątkami Animal Studies rozpocząć można od dość kuriozalnego, wydawałoby się, pytania, czy dinozaury to zwierzęta. Z biologicznego punktu widzenia związek między nimi a współczesnymi zwierzętami wydaje się oczywisty. Jeśli jednak spojrzymy na to utożsamienie z perspektywy namysłu nad językowym obrazem pozaludzkich podmiotów, wówczas dostrzeżemy, że dinozaury to nie tyle zwierzęta, co jak zauważa William John Mitchell, pewne kulturowo zdefiniowane znaki. Jak pisze, tutaj cytuję, dinozaur jest skonstruowanym obrazem, w rzeczywistości całym repertuarem bardzo zróżnicowanych obrazów, który musi być sfabrykowany w takim czy innym medium. Obrazowi dinozaura zawsze towarzyszą słowa, cały leksykon imion, terminów opisowych, narracji i stwierdzeń. Nigdy nie widzimy dinozaura bez powiedzenia czegoś o nim, nazwania go, opisania lub opowiedzenia jego historii. Dinozaur jest zatem złożonym tekstoobrazem, image text, kombinacją znaków werbalnych i wizualnych. Tym, co semiolog nazwałby symbolem i ikoną. Prawdziwy dinozaur jest dostępny tylko w swoich śladach lub szczątkach, kościach, odciskach łap, odchodach oraz w ich rekonstrukcjach. Nigdy nie widzimy prawdziwego dinozaura, jedynie artefakt, wizualno-werbalno-dotykową konstrukcję opartą na szczątkach. Koniec cytatu. Nasze rozważania o dinozaurach nie są więc w świetle uwag Mitchella wypowiedzią o zwierzętach, lecz o tekstoobrazach, naszych własnych konstrukcjach o, o charakterze wizualno-werbalnym. To zamknięcie żywych podmiotów w znakach, które na nie projektujemy, z jednej strony wydaje się oczywiste, jeśli mowa o organizmach, których istnienie dzieli od naszego tak długi czas i po których pozostały tylko otwarte na rozliczne interpretacje szczątki ślady. Z drugiej strony jednak powyższe uwagi nasuwają na myśl wiele z konstatacji współczesnych studiów nad całkiem współczesnymi i żyjącymi równolegle do nas zwierzętami, które nie tylko przecież zamykamy w języku, ale też przekształcamy w nieobecny desygnat wypierany przez kulturowe reprezentacje, jak ujmuje to Carol J. Adams. Jeśli uświadomimy sobie tę analogię, włączenie do refleksji o nowoczesnych Human Animal Studies wątków paleozoologicznych pozwala, wbrew jawnym różnicom, zilustrować status zwierząt, a zwłaszcza gatunków zagrożonych. Szczególnie przydatna w tym kontekście może okazać się ponowna lektura wydanej trzydzieści lat temu powieści Park Jurajski Michaela Crichtona, która potem zyskała szeroki rozgłos dzięki ekranizacji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w reżyserii Stevena Spielberga.
To właśnie na ostatnią dekadę dwudziestego wieku przypada fala popkulturowego zainteresowania dinozaurami, określana też mianem piątej dinomanii. Piątej, gdyż początki fascynacji tymi zwierzętami przypadają na dziewiętnaste stulecie. W latach czterdziestych dziewiętnastego wieku dzięki Richardowi Owenowi w terminologii biologicznej pojawiła się nazwa dinozauria, oznaczająca z greckiego potężne gady. Równocześnie z odkryciami paleontologów rozwijały się inicjatywy muzealnicze służące ekspozycji rekonstruowanych dinozaurów. Sam Owen, wspierany przez męża królowej Wiktorii, księcia Alberta, założył Muzeum Historii Naturalnej w Londynie, by wystawiać w nim narodową kolekcję skamielin. Rzeźby przedstawiające wyobrażenia na temat wyglądu dinozaurów i ilustrujące również stan ówczesnej wiedzy paleontologicznej stanęły w połowie wieku dziewiętnastego w londyńskim Crystal Palace, stając się wielką atrakcją turystyczną i stwarzając popyt na wszelkiego rodzaju produkty wykorzystujące motyw dinozaurów, takie jak plakaty czy pamiątkowe figurki. Jednocześnie pierwszy dinopark, jakim stał się Crystal Palace, stanowi wzorzec dla kolejnych powstających od tej pory miejsc ekspozycji prehistorycznych szczątków i, co ważniejsze, tworzonych na ich kanwie narracji. Jak bowiem zauważa Scott Magelssen, performatywna historiografia, jaką uprawiały dziewiętnastowieczne ekspozycje, pozwala stwierdzić, że dokonywana przez kuratorów i badaczy, cytuję, manipulacja czasem, przestrzenią i materią, umożliwiona i uprawomocniona przez umieszczenie w centrum białego podmiotu jako protagonisty, zdefiniowała sposób, w jaki rozumiemy dinozaury i ustrukturyzowała naszą relację z nimi jako obiektami prehistorycznymi. Koniec cytatu. Magelsena zajmuje przy tym związek form uprawiania i upowszechniania paleontologii z dziewiętnastowieczną myślą kolonialną oraz legitymizowaniem ideologii rasistowskich. Mnie z kolei interesuje relacja między człowiekiem a podmiotem nieludzkim, jednak wspólna pozostaje tu kwestia krytycznego spojrzenia na sposoby prezentowania zdobyczy refleksji biologicznej oraz perspektywy, z jakiej opisuje się zwierzę i język obraz, przez który się je kulturowo reprezentuje. Pierwsza fala dinomanii, jaka miała miejsce w wiktoriańskiej Anglii, ukazała już, że jak pisze Magelssen, dinozaury nie są niewinnymi prehistorycznymi obiektami badań, ale czynnymi aktorami dyskusji światopoglądowej, związanej w dziewiętnastym wieku z ideami darwinizmu, ewolucjonizmu, kolonializmu, dziś zaś z problematyką antropocenu i wymierania gatunków, do czego powrócę. Performatywne moce szczątków prehistorycznych zwierząt odzwierciedla zresztą dobrze tak zwana wojna o kości, trwająca od tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego do tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku, rywalizacja profesorów Cope'a i Marsha, którzy konkurowali ze sobą w liczbie odkrytych okazów dinozaurów. Ten okres wiąże się również z tak zwaną drugą amerykańską falą dinomanii. Powrót do zainteresowania paleozoologią nastąpił również po pierwszej i drugiej wojnie światowej, a popkulturowy wymiar boomu na dinozaury <clears throat> najsilniej ujawnił się po premierze filmu Spielberga już w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku.
Powieść Crichtona, pisarza i ekologicznego aktywisty, której ekranizację stanowił hollywoodzki hit, okazuje się intrygująca zarówno w perspektywie umiejscawiania jej w kontekście, w jakim powstała, jak i odczytywana na nowo dziś w ramach refleksji nad statusem zwierząt w dobie antropocenu. Jej fabuła, gwoli przypomnienia, opiera się na schemacie gatunkowym survival horrorów. Grupa naukowców oraz dwójka dzieci udaje się na odizolowaną wyspę, na której milioner John Hammond hoduje sklonowane dinozaury w celu prezentowania ich publiczności w formule tematycznego parku rozrywki. Nawet w tak krótkim streszczeniu nie trudno usłyszeć echa dobrze znanych opowieści o Frankensteinie, szalonych alchemikach, wyspie doktora Moreau czy arogancji nauki, która uzurpuje sobie boskie prawa. I jak nie trudno sobie dopowiedzieć, już wkrótce owoc scjentystycznej pychy obróci się przeciwko swoim twórcom, dinozaury uwolnią się zza krat, a życie pierwszych odwiedzających park stanie się zagrożone. Park Jurajski można jednak odczytywać nie tylko w kontekście dobrze znanych schematów gatunkowych czy fabuły spod znaku survival, ale usytuować go również w sąsiedztwie opowieści, o czym dzisiaj już była mowa, typu Animal Attack, Monster Movie, ekothrillera czy horroru ekologicznego. Przy tak sprofilowanej lekturze odizolowana wyspa Ogród, która stanowi przestrzeń w świecie przedstawionym powieści, to i pretekst fabularny do skonstruowania sytuacji zamknięcia oraz wzmocnienia grozy, i symbol kondycji zwierząt w rzeczywistości zdominowanej przez człowieka. Trajektoria ruchu bohaterów Crichtona odbywa się zgodnie z antropo- i okulocentrycznymi prawidłowościami, ściśle wpisując się w ramy dyskursów porządkujących i racjonalizujących, stanowiących ideowy fundament ogrodu zoologicznego jako oświeceniowego z ducha założenia, a szerzej ludzkich relacji ze zwierzętami. Przemierzające park zwiedzające poruszają się po jasno wytyczonej trasie zwiedzania, podczas której kontakt z uwięzionymi za drutami zwierzętami ma charakter wybitnie voyeurystyczny. Park Jurajski, przywodząc na myśl, jak każde zoo, foucaultiańską ideę wiedzy władzy i figurę panoptykonu, pozostaje domeną tego, co kulturowe i antropocentryczne. Stając się wizualnym i przestrzennym modelem nowoczesnego sposobu uprawiania wiedzy biologicznej jako taksonomizacji, klasyfikacji i okulocentryzmu w postaci dominacji obserwowania za pomocą zmysłu wzroku, przeistacza się również w scenę dla widowiska, w którym instytucjonalnie potwierdzony jest podział na widzów, ludzi i aktorów zwierzęta. Podobnie więc jak dziewiętnastowieczne ekspozycje szkieletów dinozaurów umacnia rozdział tego, co ludzkie i tego, co zwierzęce, jednocześnie legitymizując jasną w tej dychotomii relację władzy.
Dinozaury w świecie parku rozrywki Johna Hammonda funkcjonują tylko jako obrazy, oglądane z bezpiecznej odległości, z samochodów, w których, w których podobnie jak w czasie safari umieszczeni są odwiedzający ogród lub z centrum kontroli, gdzie wyświetlają się w postaci widoków przesyłanych przez kamery. To technologiczne zapośredniczenie w doświadczeniu kontaktu ze zwierzętami koresponduje ze słynnymi tezami Johna Bergera i Carol J. Adams, kiedy pisze, że, tutaj cytuję, w okresie modernizmu rzeczywiste zwierzęta były desygnatami, nawet jeśli często nieobecnymi. Współcześnie odnośnikiem jest nasze kulturowe wyobrażenie zwierząt. Kulturowe odnośniki to wypchane zwierzęta, pacynki, krowy ze sztucznego tworzywa i bohaterowie gier komputerowych. Koniec cytatu. Dodajmy do tej listy dinozaury, zwierzęta nieistniejące, funkcjonujące w naszym świecie wyłącznie pod postacią komputerowych efektów, jak w ekranizacji Parku Jurajskiego, hologramów, jak w rozlicznych wystawach i prehistorycznych oceanariach. Dinozaur jest simulakrum, którego pierwowzór nie istnieje poza kulturowymi reprezentacjami. Symbolizować więc może sytuację zwierzęcia w dobie antropocenu, nigdy niespotykanego, oglądanego wyłącznie na ekranach telewizorów, podglądanego w parku Hammonda. Kolejnymi reinkarnacjami Crichtonowskiej wyspy są bowiem rezerwaty, ogrody zoologiczne i hodowle jako wydzielone przestrzenie do umieszczenia zwierząt pod kontrolującym spojrzeniem człowieka. W powieściowym świecie Parku Jurajskiego nie chodzi jednak o samo patrzenie i hierarchię władzy, ale również o powiązaną z tym problematykę tourist gaze. Isla Nublar, czyli miejsce akcji w książce Crichtona, to połączenie scenerii grozy spod znaku wyspy doktora Moreau z Disneylandem. Park rozrywki, w którym upatrywać można metafory umiejscowienia natury w świecie zdominowanym przez człowieka, funkcjonuje nie tylko w celach edukacyjnych, ale przede wszystkim finansowych. Komercyjny wymiar oglądania zwierząt to oczywiście jeden z fundamentów działalności ogrodów zoologicznych, hodowli, delfinariów, papugariów i wielu innych tego typu przybytków gwarantujących kontakt z naturą. Ten zaś poprzedzony zostaje szeregiem zabiegów mających na celu skonstruowanie zwierzęcia zgodnie z prawidłami jego kulturowej reprezentacji i wymogami estetyki widowiska. Jak zauważa Bogusław Skowronek, analizując serial Powrót dinozaurów, tutaj cytat, obraz prehistorii prezentowany w serialu odpowiada modelowi dziewiętnastowiecznego darwinizmu, w którym środowisko naturalne przedstawiano wyłącznie jako arenę krwawej walki o byt. Takie kategoryzowanie zjawisk przyrody jest trywializowane, uproszczone i całkowicie niezgodne ze współczesnym rozumieniem paleontologii. Koniec cytatu. Model dziewiętnastowiecznego darwinizmu szczególnie ujawnia się przy popkulturowych przedstawieniach dinozaurów, nader często ukazywanych jako walczące ze sobą, zabijające słabsze gatunki, motywowane wyłącznie instynktem polowań, a przede wszystkim stanowiące zagrożenie dla człowieka, co w Parku Jurajskim wzmocnione zostaje poprzez wybór konwencji, fabuły typu Animal Attack. Jak bowiem zauważa Christy Tidwell, w ekohorrorze zagrożenie pochodzi z zewnątrz, dlatego podstawą gatunku jest dychotomia natura-człowiek.
Kondycja dinozaurów w wizji Crichtona i Spielberga znajduje analogię we współczesnych procesach przestrzennego i ontologicznego oddzielania człowieka od istot nieludzkich, dominujących w relacjach ludzko-zwierzęcych władzy spojrzenia oraz estetyki widowiska, a także paradoksalnego połączenia biofobii z biofilią i infantylizacją zwierząt. Ta ostatnia właściwość przekłada się na współistnienie w Parku Jurajskim konwencji ekohorroru z elementami filmu familijnego, w którym dziecięcy bohaterowie przeżywają fascynację prehistorycznymi stworami. Z kolei realizująca się w idei bezludnej wyspy, w której istnienie zwierzęce podlega wizualnej i fizycznej kontroli, idea zamknięcia pozaludzkiego w zamkniętym, strzeżonym i monitorowanym rezerwacie przy, przyrody przywodzi na myśl uszczuplanie obszarów naturalnych i siedlisk zwierzęcych oraz zamknięcie ich w granicach dyskursów ratowania gatunków pod pewnymi antropocentrycznie ustawionymi warunkami. Nie trudno też wskazać analogię między projektem Parku Dinozaurów a koncepcją ogrodu zoologicznego. Nie rozwijając tu rozległego tematu dotyczącego krytyki światopoglądów ich narracji, które leżą u źródeł nowoczesnej wersji zoo, dość stwierdzić, że jak pisze Tomasz Nowicki, tutaj cytuję, mury i płoty oddzielają i wyznaczają przestrzeń zoo, tworząc działający układ zamknięty. Analogicznie do powyższego przebiega przygotowanie obiektów do badania w laboratorium, które odbywa się w następującej sekwencji. Redukcja złożoności, pokawałkowanie, izolowanie obiektów, zrozumienie, indeksowanie i katalogowanie ich działania, manipulacja. W przypadku zoo proces laboratyzacji odbywa się kolejno przez sprowadzenie zwierzęcia z naturalnego, złożonego środowiska i umieszczenie w kontrolowanej przestrzeni klatki bądź wybiegu oraz oddzielenie od innych gatunków. Następnie przeprowadza się proces izolacji obiektu i wyodrębnienia jego cech mogących zaistnieć w przygotowanych warunkach, które umożliwiają jego hodowlę i reprodukcję. Kolejnym krokiem jest przygotowanie tablicy przedstawiającej dystynktywne cechy wyizolowanego obiektu. Na koniec następują badania mające na celu manipul- manipulację gatunkami i ich zrozumienie. Koniec cytatu. Dochodzimy tu chyba do najciekawszej w kontekście powieści Crichtona kwestii. Otóż fantastyczna fabuła Parku Jurajskiego opiera się na pomyśle sklonowania dinozaurów, dosłownego wyhodowania w laboratorium i jednoczesnego uniemożliwienia im późniejszego rozrodu. Znamienne wydaje się tu odwrócenie motywu nowoczesnej Arki Noego. Tę biblijną analogię można zauważyć w narracjach związanych z ogrodami zoologicznymi. Nie tyle bowiem ocala się tu zwierzęta, co przywraca do życia wymarłe gatunki, kontrolując w pełni ich dalsze jako gatunku właśnie funkcjonowanie. I ponieważ już, jak rozumiem, czas mi się skończył, tak?
No jeszcze minutka, no bo ja mam osiemnastą dwadzieścia jeden, tam przekroczyliśmy troszkę to.
Dobrze. To, Dobrze, to ja może tylko przejdę w takim razie do powiedzenia o dwóch rzeczach, już nie będę przygotowywać, czytać tego, co przygotowałam, tylko powiem tylko o, o tym, co <laughs> chciałam powiedzieć, nie zdążę, czyli o tym, w jaki sposób dinozaury stały się po sukcesie filmu Spielberga także ikonami dyskursu kryzysu klimatycznego. Podobnie zresztą jak inne, jak gatunki charyzmatyczne. I tutaj chciałam powiedzieć troszeczkę o przekształceniu się dinozaura w gatunek charyzmatyczny, a wreszcie o wybór, bo tutaj jest slajd, który pokazuje filmik nagrany przez Program Narodów Zjednoczonych do Spraw Rozwoju z cyfrowym dinozaurem, właśnie przestrzegającym przed zagładą klimatyczną. I tutaj tylko tytułem naprawdę zakończenia, że ten wybór prehistorycznego zwierzęcia jako właśnie formy komunikowania o problemach klimatycznych pokazuje raz jeszcze to, co chciałam pokazać, czyli nie tylko otwartość ciał zwierzęcych na inkorporowanie takich antropocentrycznych sensów, ikonizację, ale też mm, współczesne myślenie o temporalnym mm, wymiarze doświadczenia antropocenu i o takiej otwartości na metaforykę raczej geologiczną niż tradycyjnie historiograficzną. I bardzo dziękuję.